Wprowadźmy oznaczenia niewiadomych do naszego rozwiązania. Małą literką A oznaczyłbym ilość godzin etatowych, ilość przepracowanych godzin etatowych. Zapiszę to w ten sposób. Ilość godzin etatowych. Natomiast małą literką B oznaczę ilość nadgodzin. Nad, nadgodzina. Razem się pisze, nie? Nadgodzin. W marcu pani Kowalska miała dwadzieścia nadgodzin i otrzymała trzy tysiące sześćset złotych, zaś w kwietniu miała szesnaście nadgodzin i otrzymała trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dwa złote. Zobaczcie, ma troszeczkę mniej godzin, więc otrzymała wynagrodzenie troszeczkę mniejsze, prawda? O ile nadgodzin ma mniej w kwietniu niż w marcu pani Kowalska? No, od dwudziestu godzin odejmuje szesnaście godzin, czy tych nadgodzin, i otrzymuje cztery nadgodziny. A jaka to będzie kwota, jeśli od trzech tysięcy sześciuset złotych, które otrzymała za dwadzieścia nadgodzin, odejmę trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dwa złote, które otrzymała za szesnaście nadgodzin, to otrzymam tutaj, może tak, osiem złotych brakuje mi do pięciuset złotych, czyli jeszcze stówka do sześciuset, łącznie daje to nam sto osiem złotych. Taką kwotę pani Kowalska otrzymała za cztery nadgodziny. No to jaka jest stawka za godzinę nadli-, nadliczbową? No wystarczy sto osiem złotych podzielić na cztery godziny. sto na cztery to jest dwadzieścia pięć, osiem na cztery to dwa, czyli łącznie daje nam to dwadzieścia siedem złotych za godzinę pracy. Za nadgodzinę oczywiście. Załóżmy, że stawka jednej godziny etatowej jest równa A. I teraz do tej godziny dodajemy pięćdziesiąt procent tej stawki i otrzymujemy stawkę za nadgodziny, czyli pięćdziesiąt procent A to się równa, może doliczmy od razu, A plus pięćdziesiąt procent to jest jedna druga A, czyli zero przecinek pięć A, to się równa jeden przecinek pięć A.